Dzień dobry Państwu. Jestem w Auchan na zakupach. Także spróbujemy coś pofilmować. <clears throat> Kabelki wszelkiego typu do komórek i tym podobne. I pokrowce na komórki różne. Gadżety, uchwyty na komórki na 3D. Myszki komputerowe, klawiatury i inne media pamięci i tym podobne. Kamery do samochodu, na cofanie, etc. i tym podobne. Muszę się zastanowić, też sobie fądnąć coś takiego małego, ale pamięć trzeba będzie dokupić, podejrzewam. Tutaj są nawigacyjne sprawy, wszelkiego typu anteny telewizyjne, etc. Nawet jakby ktoś kiedy chciał w Piasecznie, są anteny CB radia. O, radia nie ma, ale anteny są dosyć dobre. Metrowe i takie w sam raz. Proszę bardzo, jakie telewizory. Cała ściana telewizorów. Proszę bardzo. Tam kolumny, głośniki. No. Tu też są, że tak powiem, telewizory, ceny. O, ktoś coś wbił. Wszelkiego rodzaju. Proszę bardzo, kawiarki, etc. I te miksery, cuda niestworzone rzeczy, odkurzacze, kuchenki, lodówki. O, kryształy.
Świeczki cmentarne, poduszki, jaszki, mopy, czopki, wieszaki, tace, jakieś kosmetyki, wędkarstwo, proszę bardzo, rowery, opony, plecaki,
Szanowni Państwo, w trosce o zdrowie i bezpieczeństwo prosimy o przestrzeganie zasad higieny i zachowanie bezpiecznej odległości pomiędzy osobami w sklepie, tak
flagi, karimaty. Muszę kupić taką karimatę większe sobie, bo to się przydaje.
Przypominamy o obowiązkowym noszeniu masek podczas zakupów. Podkreślamy, że maski muszą być noszone w sposób prawidłowy.
Tu są rowery siłowe tak zwane, nie wiem jak to się tam nazywa. Tu są zwykłe rowery, hulajnogi elektryczne,
W tym celu umieściliśmy dostępne dla pracowników
walizki,
jednorazowymi na terenie sklepu.
jakaś wystawa win, no i tym podobne,
Jednocześnie informujemy, że nasze wózki, koszyki oraz inne przedmioty najczęściej dotykane są na bieżąco
zabawki pluszowe. Tu piekarnia jest, wyroby piekarnicze, mączne, etc. i tym podobne. Ja bułeczki sobie wezmę, tu zabawki są dziecinne i tym podobne.
Ja to już nie dysponowałem teraz, nie mam żadnych danych.
Samochodowe tu są, tu też samochodowe, elektryczne, tu do domu, narzędzia. I tu są bułeczki. Ja bułeczki wezmę. Bułeczki wezmę, może mi się uda. Pozwolicie, mili Państwo, że będzie nieudane coś może. <coughs> Muszę pieczywko sobie wziąć. Bułeczki, o takie, kajzerki. 10 sztuk zawsze biorę, jak jestem tutaj. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A, jedno więcej.
Mniej więcej. Później zaglądam. Teraz tu są ubrania, ciuchy, że tak powiem, męskie, skarpetki, etc. i tym podobne. Tu znów są ryżowce i tym podobne. Miejscowe uciechy o są. Tu są ryżowce. A tutaj są różne serniki, galaretki i tym podobne. Jakiegoś ryżowca weźmiemy. Są jakieś różowe. Weźmiemy jednego ryżowca takiego sobie. <coughs> Nie, nawet <coughs> no i kukurydziane nawet. Dobra, jednego sobie weźmiemy. Tu są czekolado i tym podobne, to nie ma co. <coughs> Przepraszam. Tu są słynne pączki, ale ja już nie biorę tych pączków, bo dziękuję. Natomiast wezmę ciasto. Ciasto z owocami. Czy niektóre część jest z lodówek wyciągnięta. Dobra, weźmiemy jednego takiego i idziemy dalej. Tu dział słodyczy typowych. Tu można coś zjeść. Ograniczeń nie wiem, może to wezmę kopytek. Wczoraj brałem, bo byłem na wędliny. Nie, nie wędliny, coś do... Ale nabiał jest cały czas tutaj. Tu można by coś sobie wziąć do zjedzenia, różne wina na koszyczkach, etc. i tym podobne. Wczoraj brałem schabowe takie. Wczoraj brałem schabowe ładne takie. Codziennie wystawiają worki. Tu typowe warzywa, owoce i tym podobne wszystko. Nie biorę, przejdziemy dalej na drugą stronę. To by można było wam pokazać.
Jeszcze nauczył, co?
Ładne winogrona, ananasy.
Po drugiej stronie chemia jest do wyboru, do koloru. Ja będę wracał się tam, to może akurat się uda, że coś nagram. Kwiatuszki ładnie można kupić dla dziewczyny. Kosmetyki damskie i męskie. O, słodycze. I wracam, bo może zabraknąć pamięci. Ja idę jeszcze na obuwie. Może jakieś byle jakie, ale buty sobie kupię, bo to tej zimy trochę jeszcze będzie. W adidasach nie będę łaził, że tak powiem. I tam nagrywam.
Teraz już żyję do szczęśliwego nowego roku.
Dziękuję nawzajem. Jeden z pracowników, że tak, radio, telewizja zaprzyjaźniony od lat. Sympatyczny człowiek. Tu proszę bardzo, jeszcze mamy. Godzina jest, szanowni państwo, 13:30. Wielkiego ruchu nie ma. Albo był, albo dopiero się zacznie. I patrzcie stoiska tu. Tu są dziecinne, tu są dziecinne i obuwie tutaj też męskie jest. Idziemy dalej.
Trochę ludzi, za 20 minut.
Tu kwiaty, ogród, że tak powiem. Nie widać, nie ma męskich. I wołam.